Trzymaj się faktów. Wyobraź sobie, że ktoś mówi coś złego o tobie. W twojej głowie natychmiast pojawia się cała historia, domysły, intencje, scenariusze. A Marek Aureliusz mówi: nie dokładaj od siebie nic ponad to, co usłyszałeś. Ktoś jest chory? Zatrzymaj się na tej informacji. Nie dopisuj w myślach najgorszych możliwych zakończeń. To, co widzisz, to tylko pierwsze wrażenie. Reszta to twoja interpretacja. Nietzsche nazywał to odwagą zatrzymania się na powierzchni. Odwagą patrzenia na rzeczy w ich prostej, obiektywnej postaci. W świecie, który karmi się sensacją, to podejście wymaga siły. Spróbuj dziś przez chwilę patrzeć na wydarzenia takim okiem. Zobaczysz, że wiele z twoich lęków i zmartwień istnieje tylko dlatego, że sam je tworzysz. A spokój często zaczyna się tam, gdzie kończy się dopisywanie historii, których nigdy nie było.